Przemyśleniami, tak? Bo było to spotkanie, które było poświęcone liderkom, czyli kobietom, które aktywnie pracują na rzecz swoich tak najbliższych. I dlatego też chciałabym Wam przekazać pozdrowienia od premiera Piechocińskiego, który prosił, tak, żeby te kobiety, które są tam w Warszawie, przekazały wszystkiego, co najlepsze, najpiękniejsze tym wszystkim kobietom, które pracują w naszym najbliższym otoczeniu, więc również Wam, miłe Panie. Wszystkiego, co najlepsze i najpiękniejsze od premiera Piechocińskiego. <laughs>
Ja nie pracuję.
Powiem Wam tylko taką rzecz.
Ja nie pracuję tak kobiety.
Powiem Wam tylko taką rzecz, że bardzo mi się spodobało i zapamiętałam <laughs> jedno stwierdzenie premiera, które mówi, no tam w jakimś kontekście, tak, coś opowiadał i mówi do, mówi do kobiet: jesteście bardzo aktywne, bardzo fajnie pracujecie, um, dajecie z siebie wszystko, tak, i jak już pracujecie, to tak um, pełnym sercem i, i, i całym sobą. Natomiast faceci to czasami są lenie. <laughs> I zauważcie, że leń to jest rodzaj męski. <laughs> Więc to takie, panowie, to nie tak, że wy jesteście całkiem leniami,
Ja myślę,
Całkiem nie, połowicznie.
<laughs> ale leń rodzaj męski, więc skąd się to musiało wziąć? Kobiety są pracowite, <laughs> natomiast faceci...
ale Ula, Janusz Piechociński mówił w tym momencie o sobie.
Tak.
Właśnie.
Natomiast otrzymał bardzo, bardzo takie mocne brawa, tak?
No się przyznał, tak.
Tak. Niemniej jednak, miłe panie, z okazji waszego święta, wszystkiego co naszego święta, wszystkiego co najlepsze, niech się spełniają wasze marzenia.
Tak.
Prezesowi Klubu Seniora życzę, że tak powiem, wytrwałości, siły i jak najwięcej członków i członkiń, żebyście tutaj miło spędzali czas, tak? Wiemy, że już macie klucze do tej sali, możecie tutaj być, tutaj się spotykać. Jest to fajne miejsce, bo jest to bardziej kameralne niż ta duża sala. Niemniej jednak jest miejsce, są chętni, prezesie, dużo siły. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Ula, dziewiętnaście lat poczekamy na ciebie.
Ja wiem, proszę nie wierzyć, że już szybciej.
Nie, nie wszyscy, nie wszyscy, nie wszyscy się boją. To nie, ja jeszcze dwadzieścia,
Nie bądź takim pesymistą.
To jest bardzo.
ja jeszcze dwadzieścia sześć mam jeszcze w programie, dwadzieścia sześć lat. To testy także liczę, że jak coś to może. Może będzie tak.
Jeżeli pozwolicie, ja przyłączałem się do tych życzeń. Zaprosiłem na, razem z kolegą, z kolegą Ryśkiem naszą koleżankę Ulę, dlatego że ona jest nasza jaszkowianka i żeby no, naocznie się przekonała, że nasz cel to nie jest podział ponad wszystko, tylko chcemy jednoczyć wszystko i cieszymy się bardzo, że po raz pierwszy dotarły do nas panie z Jaszkowej Górnej.
czterdzieści dziewięć.
Dla nas to nie, Dla nas to nie jest ważne, kto gdzie mieszka, kto ile ma lat. My nie mamy tu listy o obecności, listy członków. Po prostu jest to, jest to na takiej zasadzie, że kto był raz, no zachęca drugiego. No ta, no, cieszymy się bardzo, że ta ilość, która tutaj przychodzi, nie maleje, wręcz no, się ludzie zmieniają, wiadomo kto jak czasem dysponuje. Dlatego my też nie mamy jakiegoś programu, dlatego tutaj prezes, prezes tego klubu seniora powiedział, że ze spotkania na spotkanie się tam umawiamy, co, co ewentualnie będziemy robić, co jak spędzić czas i tak, tak, żeby to nie było tego. Dlatego bardzo chcielibyśmy, żeby były te inicjatywy, jak to się mówi, oddolne, żeby ludzie sami co widzą, jak to, na czym te nasze spotkania mają polegać.